To był naprawdę dobry rok. Dzięki naszej wspólnej ciężkiej pracy udało się pokazać, że nie jesteśmy partią sezonową, a władza musi liczyć się ze zdaniem obywateli. Dziękuję Wam za spotkania w ponad 350 miastach w całej Polsce, ale też za życzliwość każdego dnia na ulicy, w sklepie czy na stacji benzynowej. Dziękuję Wam za Waszą nieustającą wiarę w to, że uda się jeszcze zbudować silną, dumną, bogatą i bezpieczną Polskę. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Wam zdrowia, szczęścia, radości, spełnienia marzeń, a także chwili wytchnienia po tym naprawdę pracowitym roku. Wesołych świąt!
Niech w zgiełku i tempie naszego codziennego życia zajaśnieje Gwiazda Betlejemska, która oprócz narodzenia Zbawiciela będzie nam zwiastować rodzinne ciepło, wzajemną pomoc i chwilę wytchnienia.
Mądrej edukacji dla Waszych dzieci, zdrowej służby zdrowia i przede wszystkim bezpieczeństwa na naszych ulicach.
Szczęścia, zdrowia i satysfakcji, bez zbędnych regulacji.
Niech te święta dadzą siłę, nadzieję i wiarę, że ten nadchodzący nowy rok może być lepszy.
Życzę Wam wielu łask Bożych, spokoju i cudownie spędzonego czasu w gronie najbliższych. A w nowym roku życzę, aby spełniły się Wasze wszystkie plany. Niech każdy dzień przynosi Wam wiele dobra i nowych inspiracji.
Wzajemnej życzliwości. Na co dzień, nie tylko od święta.
I odpocznijcie w te święta od polityki. Spędźcie czas ze swoimi najbliższymi i po prostu cieszcie się radosną nowiną.
Życzę Wam wystrzałowego Sylwestra i wszystkiego dobrego na nadchodzący nowy rok.